Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamil z Elite Bets. Dzisiaj kolejne typy na tenis. Typer Łukasz, który prowadzi naszą grupę Elite Bets Tennis V I P, przygotował dzisiaj nie jeden, a dwa kupony. Rozgrywamy Chiny, więc dobrze będzie dzisiaj wieczorem puścić sobie kupony, a jutro rano cieszyć się wygranymi. Pierwsze spotkanie, które sobie rozegramy, to jest turniej W T A sto dwadzieścia pięć K Jingshan. Rina Saigo zmierzy się z Yexin Ma. Rina Saigo miejsce trzysta dziewięćdziesiąte w rankingu, Yexin Ma miejsce dwieście trzydzieste czwarte. Yexin jest wyżej w rankingu, ma już zwycięstwo bezpośrednie nad Saigo jeden zero i gra w Chinach, gdzie ma przewagę na własnym terenie. Jest bardziej konsekwentna na turniejach na poziomie W T A sto dwadzieścia pięć oraz posiada większe doświadczenie na twardych nawierzchniach. Te czynniki dają jej przewagę i czynią ją faworytką do wygrania spotkania. Porównując obecną formę, obie panie trzymają się w okolicy sześćdziesięciu procent wygranych w kilkunastu ostatnich spotkaniach. Moim faworytem w tym meczu jest Yexin i właśnie tutaj stawiamy sobie na wygraną. Czysta wygrana Yexin po kursie jeden sześćdziesiąt, tak jak wspominałem, będzie też drugi typ, więc można zagrać dwa kupony osobno, można połączyć, zagrać troszkę niższą stawkę, wszystko według uznania. Drugie spotkanie W T A Beijing, Karolina Muchowa, piętnaste miejsce w rankingu, zmierzy się z Soraną Cîrsteą, sześćdziesiąte czwarte miejsce. Będzie to jedna trzydziesta druga turnieju w Pekinie. W bezpośrednich starciach Muchowa dominuje w rywalizacji ich spotkań na twardych nawierzchniach sześć jeden. Spotkały się niedawno na U S Open, gdzie Muchowa zwyciężyła w trzech setach. Obie zawodniczki preferują korty twarde i mają doświadczenie potrzebne do radzenia sobie z presją w wielkich meczach. Sorana jako underdog w ostatnich sezonach notuje spadek zwycięstw, co wskazuje, że ma tendencję do słabszych występów, gdzie nie jest ustawiana jako faworyt. Mimo iż w tym sezonie, mimo trzydziestu pięciu lat, jej forma jest bardzo dobra. Biorąc pod uwagę bezpośrednie pojedynki, ranking, niezawodność, Karolina Muchowa powinna wygrać ten mecz, więc w tym spotkaniu, podobnie jak w poprzednim, spodziewa się zaciętego pojedynku, może i nawet trzysetowego spotkania na korzyść właśnie Muchowej, więc po kursie jeden siedemdziesiąt dwa obstawiamy zwycięstwo właśnie tej tenisistki. Kursy są troszkę wyższe niż przy poprzednich analizach, więc można zagrać pojedynczo, można połączyć, ale tutaj chciałbym Wam koniecznie powiedzieć i przypomnieć o grupie Elite Bets Tennis V I P, na której kupony wchodzą bardzo dobrze. Tak jak widzicie, statystyki, kupony, są analizy, które przygotowuje również typer Łukasz, więc jeżeli nie macie jeszcze na tej grupie, a chciałbyś z nami zarabiać pieniądze, ogrywając bookmachera właśnie na tenisie, to koniecznie kliknij link, który znajduje się w opisie tego filmiku, wypełnij formularz kontaktowy, a ja dam Ci dostęp właśnie do tej grupy bezpłatnie na trzydzieści dni. Tak więc widzimy się w kolejnym filmiku. Zieloności, do zobaczenia, cześć!